Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywam dla Was zaległą aktualizację z chyba 9 marca. Tak, bo dzisiaj mamy piątek, 11 i w środę chyba był, tak, we wtorek był 8, no to w środę był 9. I w tej aktualizacji dodali nam bardzo dużo ogłowi. W ogóle małe wytłumaczenie. Nie miałam po prostu czasu w tygodniu tego nagrać, więc nagrywam teraz. I są to nowe, wow, ogłowia oraz też oprócz ogłowi zostały dodane dwa nowe koniki magiczne i jednego z nich sobie dzisiaj kupimy. No, dużo nowych ogłowi. Ja bym musiała jakieś kupić, bo mam dużo szylingów Jorvik i nie mogę odbierać nagród z wyścigów potem. Więc kupimy sobie któreś tutaj. Czy jeszcze na jakieś mnie stać? Jeszcze mnie stać. O, na takie. No to kupimy sobie jeszcze takie. Nie no, czarne chyba już mam. Dobra, kupimy czarne. Okej, i teraz będę mogła sobie <laughs> poodbierać nagrody. Dobra, kochani, to teraz jedziemy sobie obczaić te nowe koniki. Okej, jesteśmy i tutaj mamy dwa koniki oraz dwa zwierzaczki. Ja zwierzaczków generalnie nie kupuję, ponieważ uważam, że są za drogie. Sorry, ale 400... No nie, no nie, po prostu no nie. Konie też uważam, że są dość drogie, dlatego nie kupię ich, nie potrzebuję. Ale jak już tutaj jesteśmy, tak, zmieniłam zdanie. Jak już tutaj jesteśmy, to skoczymy sobie na targ koni Ferdynanda i tam chcę sobie kupić jakiegoś starego konia. W ogóle dajcie znać, czy uważacie, że to jest dobry pomysł, bo chcę upamiętnić to, że te niektóre konie teraz będą znikać i chciałabym właśnie to upamiętnić w taki sposób, że nie wiem, nagram jakiś filmik, co o tym sądzę. Tak, wiecie, ten z tych serii Arabella versus poważne tematy. I tam się wypowiem i chciałabym też zrobić, o, ten jest śliczny. Chciałabym też zrobić live'a, znaczy, no live'a pewnie też będę robiła w tym czasie, albo nie wiem, coś takiego, po prostu jakby rajd starych, koni starej generacji. Kiedyś już coś takiego było, ale chciałabym, żeby był ten taki wiecie, jakby już upamiętniający, bo no teraz trochę tych koni zacznie pomału znikać.
Co mnie, na przykład mnie, no bardzo frustruje. Nie wiem, jak wy uważacie. Koniecznie dajcie znać, co wy uważacie. Nie wiem, jak nazwać tego <laughs> konia. Dobra, może Classy. Classy będzie ładniej. Kupiłam sobie właśnie dzisiaj trochę Starcoinsów z myślą o tym, że kupię te nowe konie, ale nie. <laughs> Nie, nie, nie. Wolę kupić sobie parę tych starszych generacji, bo myślę, że to będzie dobry uczynek. Zobaczmy, co tu jeszcze możemy znaleźć ciekawego. O, takiego tinkerka bym jakiegoś chciała. A nie, ja mam jednego chyba. Dobra, mam. Zapomniałam, że mam, no to... Właśnie, całe życie chciałam mieć takiego, o, takiego, ale nie wiem, miałam tego sportowego, sobie kupiłam. Nie wiem dlaczego, zawsze chciałam mieć tego konia, więc właśnie to zrobię i sobie go kupię. <laughs> Colt Angel. Dobra, będzie piękne. W ogóle z myślą już o 1000 subskrypcji chciałabym przetłumaczyć jakąś piosenkę od SSO na przykład i zrobić jej cover. Dajcie znać, co myślicie o takim rozwiązaniu. Czy po prostu byłoby to fajne, jako jeden z tych odcinków specjalnych, że po prostu jakby... Ojć. Że po prostu, no... Zobaczę, co jeszcze... Aha, to jest sklep. Nie wiem, co to jest za sklep. O. Ale tu mają dużo fajnych rzeczy. Mega. Wracając. O, nawet podkowy mają. Super. Nie wiem, co mówiłam. Aha. Wracając, po prostu chciałabym, żeby te wszystkie odcinki specjalne były mega super. Potem odczytam, przepraszam, teraz <laughs> nagrywam. Żeby były mega super i chcę to wszystko z wami konsultować, więc jeżeli uważacie, że to jest dobry pomysł, żeby nagrać piosenkę od SSO, taki cover w wersji polskiej, to koniecznie dajcie znać. I myślę, że zakończymy sobie na dzisiaj ten odcinek. No, <laughs> więc to by było na tyle. I co, do usłyszenia. Pa!